Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj wyjątkowy filmik, ponieważ chciałabym zapowiedzieć wyjątkową serię. Filmiki, które będziecie widzieć w każdą niedzielę o godzinie 18, to nowy cykl, który będzie się pojawiał na moim kanale. Uskrzydlone Kobiety to historie wielu kobiet, które osiągnęły wiele, które wzięły życie we własne ręce i zaryzykowały. Myślę, że bohaterki, które Wam przedstawię, są wzorem do naśladowania. Jeżeli chcecie poznać moje bohaterki i ich historię, to serdecznie Was zapraszam w każdą niedzielę o godzinie 18 na filmik z cyklu Uskrzydlone Kobiety. Zapraszamy razem z moimi bohaterkami. Także do zobaczenia już za tydzień o godzinie 18, każda niedziela. Widzimy się.